Witam, kochani. Witam. Muszę zrobić część drugą, ponieważ skojarzyły mi się tu jeszcze pewne wersety. Pamiętacie, jak w Ewangelii Jana Jezus mówił y, do faryzeuszy, do saduceuszy, do uczonych w piśmie, do całego kleru. Mówił, o, że wy powiadacie, gdybyśmy byli na miejscach naszych ojców, wówczas nie zabiliśmy, wówczas byśmy nie zabijali tych proroków, których oni zabili. Czyli wiemy teraz, teraz wiemy, co się stało, prawda? I on mówi, tym samym wy mówicie, kto był waszym ojcem. Wy się utożsamiacie nie z tym ojcem, on im mówi. To samo, kochani, właśnie, to, to jest to samo. Naszym ojcem prawdziwym jest Bóg. On jest naszym ojcem prawdziwym. Gdy my to zrozumiemy, to czy mamy dwóch ojców wówczas? Kochani, jeśli mój syn, który, jeśli moi synowie mi powiedzą, tata, ja zrozumiałem, że ty nie jesteś moim ojcem, że moim ojcem jest Bóg, ja się strasznie załamę tym, tak? Będę załamany, no nie mam, straciłem dzieci. No się będę cieszył. Jeśli moi synowie to zrozumieją, duchowo zwłaszcza, będzie jeden z najszczęśliwszych, z najszczęśliwszych dni w moim życiu. Gdyż oni muszą to zrozumieć. Ja nie mogę im dać życia wiecznego. Rozumiecie? Ja im dałem, ja im przekazałem tylko te życie cielesne, doczesne. A ja chcę zobaczyć moich synów w raju. Jak najbardziej chcę ich zobaczyć. Teraz myślę cieleśnie. Oczywiście. Sprawa polega, sprawa wygląda tak, że jeśli któryś z członków naszej rodziny tam nie dotrze, my nawet nie będziemy wiedzieć, że on był członkiem naszej rodziny. Bóg, Bóg nie będzie przecież, yy, Bóg nie będzie nas torturował po drugiej stronie myślami, że straciliśmy kogoś, że kogoś nie ma. My nie będziemy tak myśleć. W ogóle inne myśli będziemy tam mieli. I wiem o tym, że Bóg nam wypłucze nasz umysły, gdyż tak jak wspominałem wam wcześniej, przez trzy tygodnie, gdy ja dostałem Ducha Świętego, ja nie pamiętałem o jednej złej rzeczy, jaką zrobiłem. Tak więc tak jak i nie będę pamiętał tam u Boga o grzechu, jaki uczyniłem, abym się, aby szatan mi go nigdy nie będzie mógł przypomnieć. Tak samo nie będę wiedział, nie będę wiedział o, o, o bliskich ludziach, o których myślę, żebym chciał, aby tam byli. I nikt z was tam, który, każdy z nas, który tam dotrze, tak nie będzie. Nie myślicie, że będziemy, będziemy mieli jakieś spotkania, będziemy chodzili do psychologa, bo nie możemy, bo wciąż o czymś pamiętamy. Hmm. Dlatego, o ile wiecie dobrze, o ile coś słyszeliście o ludziach, którzy już, którzy mieli śmierć kliniczną, którzy umarli, oni nie są szczęśliwi, że oni tu wracają. Oni w ogóle o nas nie myślą. Tak więc to jeszcze chcę do tego dołożyć. Więc pamiętajcie, mamy jednego Boga, a tym samym jednego Ojca. Mamy jednego Boga, jednego Ojca, nie mamy matki. Niestety, taka prawda. Tak jak Jezus nie miał matki, tak żaden z nas nie ma matki ani ojca, mamy jednego Ojca. Dlatego modlitwa, jaką Jezus nas uczył, mimo to, że jest starotestamentowa, jest modlitwą Ojcze Nasz, a nie Matko Moja. Ojcze Nasz i Matko Nasza. My robimy, lubimy cieleśnie rozumieć wszystko. To jest to, co szatan kocha. Broń Boże, ludzie nie doszli do prawdziwej wiary. Ponieważ to jest cielesność, która nie pozwoli nikomu. Jeśli ktoś, jeśli ktoś wyznaje, modli się do Marii, już grzeszy przeciwko przykazaniu. A tym samym to jest osoba cielesna, która nigdy nie pojmie Boga w pełni. Ponieważ rozumiemy wszystko poprzez cielesność, poprzez nasz, nasze życie, jakie my tu żyjemy. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa.